Dzień dobry, witam po krótkiej przerwie. Dzisiejszy odcinek będzie miał trochę słabsze audio, bo obiecałem, że komuś na szybko coś nagram, więc w, ten, w mój telefon mam wpięty po prostu, wpiętą ładowarkę zamiast mikrofonu. Tak więc dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć swój własny szablon, z którego będziemy korzystać w Gmailu. Bo bardzo często no, jest z tym problem, więc chciałem pokazać. Więc potrzebujemy Chroma, odpalamy Chroma, wybieramy swoje konto, wpisujemy w Chromie, wpisujemy w, tak, w wyszukiwarce Chrome Web Store, wchodzimy w Chrome Web Store, tutaj wpisujemy Gmail templates i mamy takie rozszerzenie. Klikamy Cloud H Q, klikamy, tutaj dajemy dodaj do Chrome, dodaj rozszerzenie. Proszę bardzo, tu taki tutorial, możemy to pozamykać, albo jak chcecie, możecie sobie pooglądać. E, wyłączamy. I teraz tak, tutaj mamy już ten dodatek. Mm, trzeba utworzyć konto. Ja już tutaj te kon-, ja już konto wcześniej sobie utworzyłem, wyskoczy nam Create Account, więc tam możemy się zalogować bezpośrednio z kontem, kontem Google'a, więc procedura, nawet nie trzeba potwierdzać żadnego adresu mailowego. Więc klik, jak już będziemy, Gmail nam się odświeży, będziemy mieli takie dodatkowe okienko, one będzie w dwóch różnych miejscach. Pierwsze to będzie jak utwórz wiadomość, tutaj będziemy mieli takie trzy dodatkowe funkcje, ale zaczynamy robić swój pierwszy szablon, więc klikamy sobie tutaj, Browse Templates, wybierz sobie swój szablon. No i tu są darmowe, darmowe szablony, możemy sobie wykorzystać jakie chcemy. Tutaj będą zapisane nasze, więc tutaj MailChimpa możemy sobie podpiąć. Tak więc wybieramy sobie darmowy, pierwszy lepszy i klikamy sobie, nie wiem, tego koteła. I jak klikniemy na to, otworzy nam się właśnie taka przestrzeń robocza i tutaj możemy sobie zmienić. Najeżdżając i klikając na tego, na to zdjęcie, wybieramy sobie Upload Image. Oczywiście pewnie sami się już tutaj odpowiednio pobawicie, więc aha, nie przyjmuję plików WebP, tylko P N G i J P G, tak więc żebyście wiedzieli. No i teraz tak, takie najważniejsze funkcje. Tutaj wiadomo, no edycja, tutaj mamy wszystkie jakby funkcje, ale teraz jak już jesteśmy tutaj też jakiś tam tekst, bla bla bla.
E, I teraz tak, chcemy dodać jakiś kolejny segment, to klikamy na te puste pole, wybieramy z kolumnę, przeciągamy kolumnę, w które miejsce tam chcemy, on pokazuje góra-dół, przeciągamy na przykład na dół. I teraz chcemy mieć podwójny obszar, więc bierzemy ten na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i przeciągamy. Klikamy jeszcze raz, bo mi tu coś zjechało. Przeciągam i pokaz-, powinien mi pokazywać, gdzie mi go przeciągnie, a on mi nie chce go przeciągnąć. Ach, miałem na niego kliknąć, nie przeciągać. No i widzicie, jak to jest. Ok, tutaj teraz jak dodamy add content, to tutaj sobie dodamy na przykład po lewej stronie tekst, przeciągniemy go i tutaj na przykład dodamy sobie zdjęcie i tutaj przeciągamy właśnie, ale kolumnę po prostu klikamy, a nie przeciągamy. No i teraz upload image, sobie tutaj coś dodamy, klik, klik. No, tak więc nie będziemy się teraz bawić w zabawy, bo na pewno sami sobie to opanujecie. Tutaj możemy mieć podgląd w wersji mobilnej i desktopowej. Tak więc jak już mamy to sobie zrobione, tak, to co chcieliśmy. Oczywiście kolejną strefę też sobie do-, możemy dodawać tutaj, ale proszę pamiętać, żeby najpierw kolumna, dopiero później elementy do tej kolumny. No, tak więc jak już mamy sobie utworzony szablon, klikamy Close Editor, jesteśmy w tym mailu i teraz tutaj po lewej stronie mamy te kosteczki. Klikamy na te kosteczki i teraz Insert Template, możemy z powrotem jakiś inny wstawić albo zapisz właśnie, Save Draft, zapisz ten szkic do, do naszego szablonu, więc klikamy, żeby to zapisać. Checking Google, nazwiemy go szablon jeden, szablon jeden i teraz no, folder, musimy sobie tam utworzyć foldery, full opcji. Klikamy Save Template, no i mamy go już zapisane w naszych, w naszych, ok, mamy, że został zapisany, szablon jeden, klik, klik, klik. I teraz tak, albo chcemy na przykład komuś odpowiedzieć na maila i możemy go użyć, tego szablonu, albo podczas tworzenia nowego maila. Podczas tworzenia nowego maila klikamy utwórz wiadomość i tutaj wybieramy sobie insert template i tu jest nasz akurat szablon jeden, on go od razu ładuje i mamy gotowe. Lub możemy zrobić coś takiego, że mamy, tak jak właśnie nasz klient, ma coś takiego, że odpisuje na maila na przykład godziny rezerwacji i tak dalej, więc jak dostaje, załóżmy, maila od, od swojego klienta odnośnie zapisania się na przykład na skok spadochronowy i on po prostu zmienia tylko godziny i daty, więc, więc na przykład załóżmy jest to ten, ten mail, klikamy odpowiedz, No i teraz wybieramy sobie właśnie nasz szablon, szablon jeden, cyk i od razu możemy go edytować. Tutaj też dany tekst, tak, że na przykład data tam, nie wiem, dwudziesty zero siódmy. Stworzyliśmy sobie szablon po pogrubionym tekście i na przykład tutaj sobie zmieniamy e, datę czy tam godziny, no i klikamy wyślij. Możemy sobie wejść w nasze szablony, bo to jest też bardzo ciekawe, tak też w ogóle zrobię teraz. Ach, browse template. Ok, my templates. Klikamy i możemy nasz, ach, nie, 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 nie to kliknąłem. Klikamy jeszcze raz. I tutaj możemy albo pobrać, albo możemy na przykład duplikować ten szablon, albo możemy go właśnie komuś, komuś ten szablon udostępnić. Oczywiście ktoś musi mieć też konto na tym Cloud H Q i wtedy tutaj możemy skopiować komuś linka, kopiuj link i każdy, kto ma tego linka, będzie mógł sobie odtworzyć ten szablon. Tak więc tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, zasubskrybujcie. Teraz będziemy wrzucać coraz więcej treści, zapewniam. Mam parę odcinków bardzo fajnych nagranych, więc pamiętajcie, zasubskrybuj. A jak klikniesz łapkę, to w ogóle super, bo gdzieś to algorytmy nas będą puszczać dalej. Ideą tego kanału jest po prostu konkrety, wrzucanie konkrety, podstawy. Jak już potem ktoś chce się uczyć, tak jak w przypadku tego, to już się będzie bawił, my się nie będziemy bawić. To mają być krótkie filmy, a, a, a konkretne z najważniejszymi informacjami. Tak więc do następnego. Cześć!